Makijaż z kobiecą kapsułą kosmetyczną, czyli umaluj się pięknie, efektownie i prosto, używając minimum produktów. To mój drugi filmik z tej serii. Ostatnio nagrywałam dla Was pełen skład kosmetycznej kapsuły, a dzisiaj pokażę krok po kroku, jak wykonać makijaż z jej użyciem. Jeśli szukasz prostych, efektownych, pielęgnujących, trwałych makijaży na co dzień, zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Wszystkie kosmetyki, które pokazuję, możesz profesjonalnie dobrać i zakupić u mnie. Połowę twarzy mam już umalowaną, żebyś wiedziała, jakiego efektu możesz się spodziewać, a teraz zaczynamy technikę krok po kroku. Pierwszy produkt z naszej kapsuły to oczywiście idealnie dobrany podkład. Ja dzisiaj wybrałam sobie formułę rozświetlającą i nakładam go na twarzy. Techniki są różne, możesz to zrobić najpierw na dłoń, możesz od razu na twarz, możesz na pędzel. Ja nakładam podkład w ten sposób, że aplikuję sobie odrobinę na twarz i rozcieram specjalnym pędzlem do podkładu, który również znajduje się w kapsule. Jeśli chciałabyś dopasować sobie wszystkie te kosmetyki, skomentuj makijaż, a z przyjemnością Ci doradzę. Także rozprowadzam ten podkład dokładnie po całej buzi. On ma super krycie, zobacz, nawet przy malutkiej ilości. Ja używam formuły rozświetlającej, która pięknie też tuszuje zmarszczki, która dodaje blasku suchej skórze, która kryje świetnie naczynka, świetnie się sprawdza też dla skóry wrażliwej. I rozprowadzam sobie zawsze ruchem w dół, do żuchwy, do skroni, tak żeby idealnie produkt rozetrzeć. Oczywiście sekretem jest też idealnie dopasowany kolor, także ten podkład wygląda jak druga skóra. I teraz trik dla tych z Was, które lubią mocniejsze krycie i jeszcze lepszą trwałość. Możecie sobie nałożyć ten podkład podwójnie, czyli dokładam drugą warstwę, na przykład tam, gdzie potrzeba mocniejszego krycia i wtedy on również pięknie się wtapia, nie robi efektu maski, ponieważ to jest formuła, którą można budować. Świetnie się sprawdzi dla tych z Was, które są już 30, 40 plus i naprawdę ta skóra potrzebuje podkładu, który nie będzie na niej widoczny, ale będzie wyglądał bardzo, bardzo naturalnie i pięknie i wszystko przykryje wtedy właśnie. Dobrym sposobem jest dołożenie sobie drugiej warstwy. Podkład gotowy, możemy iść dalej. Kolejnym produktem jest korektor pod oczy. Ten korektor przepięknie zakryje cienie pod oczami. Wystarczy odrobinka nałożona tutaj pod dolinie łez, czyli robię sobie takie dwie kropeczki i można ten korektor sobie albo rozklepać paluszkiem w ten sposób. On pięknie rozświetla, ma formułę, która idealnie wygładza skórę pod oczami. Nadaje się też jako korektor na powieki, ponieważ jest po zastygnięciu bardzo trwały, wodoodporny, także nie będą nam się ważyły cienie. I wklepuję go sobie pędzelkiem i zobacz, to jest właśnie klucz do tego naturalnego efektu. Super pigment, mocne krycie, ale malutka ilość i pielęgnująca formuła. I wtedy zmarszczki pod oczami nie są podkreślone, ale wszystkie cienie i niedoskonałości są pięknie przykryte. Oczywiście jest to poprzedzone też pielęgnacją, czyli krem pod oczy musi być nałożony wcześniej, ale to jest taki korektor, którego wystarczy, jak widziałaś, kropelka i uzyskujemy od razu super krycie.
Czas na puder. Chcemy, żeby cały makijaż utrzymał się w miejscu przez cały dzień, a przy tym delikatnie chcemy też zmatowić skórę i zapobiec nadmiernemu świeceniu, dlatego puder transparentny w odpowiedniej formule, która nadaje się i na twarz, i pod oczy. To jest taki puder 2 w 1. Pasuje do każdego odcienia podkładu, gdyż sam w sobie jest transparentny, czyli nie ma koloru, ale pięknie wygładza skórę. Używam do niego dużego, miękkiego pędzla, którym wtłaczam raz przy razie dokładnie puder w całą twarz i to jest właśnie trik na bardzo trwały, gładki makijaż i na ładnie zmatowioną skórę, ale bez efektu zbyt mocnego przypudrowania. Przechodzimy do palety Perfect, idealnie skomponowanej do wykonania całego makijażu. Zobacz, jak łatwo i pięknie możesz podkreślić policzki tymi trzema produktami i jednym pędzlem. Pędzel do konturowania. Na końcóweczkę pędzla nakładam najpierw rozświetlacz i muskam nim sobie tutaj najwyższą część mojej kości jarzmowej, czyli to jest mniej więcej to miejsce od szczytu ucha w kierunku środka nosa i tutaj sobie robię właśnie taką pierwszą linię. Można też sobie troszeczkę rozświetlić łuk brwiowy, grzbiet nosa, łuk kupidyna, ale tylko muskając odrobinę to naprawdę wystarczy. Ten rozświetlacz pięknie odbija światło, nie ma drobinek, daje taki efekt gładkiej tafli. Następnie na środek pędzla bestseller róż w kolorze brzoskwiniowym z taką właśnie poświatą delikatnie chłodniejszą, czyli pięknie odświeża nam policzki, pięknie rozświetla i modeluje i wkręcam go sobie w policzek od tego miejsca, gdzie mamy kącik oka, na tą wysokość idę sobie w kierunku ucha i pięknie sobie podkreślam świeżo policzki. Tutaj zostawiam ładnie taki trójkąt, widzicie ten trójkąt młodości, on też pięknie wysmukla wtedy twarz. I na nasadę pędzla nakładam sobie teraz piękny matowy bronzer i podciągam jeszcze mocniej policzek, nakładając go pod linią różu. Zobacz, wystarczy muśnięcie, te produkty są cudownie napigmentowane, ale bardzo łatwo się rozcierają, nie robią plam. Trik z bronzerem, możesz go też nałożyć na końcóweczkę pędzla i nałożyć go sobie tutaj na kości, żeby podnieść optycznie powiekę. Tak wykonturowany policzek pięknie wygląda, trzyma się calutki dzień ten makijaż, a paleta idealnie podkreśla naturalne piękno i zdrowie Twojej skóry. Czas na szybki, ale bardzo efektowny makijaż oka tymi trzema cieniami zawartymi w palecie. Możesz też oczywiście wykonać makijaż oka jaśniejszymi produktami, różem, rozświetlaczem, bronzerem i uzyskać bardziej subtelny efekt. Ja Ci pokażę troszkę mocniejszy makijaż, myślę, że idealny do pracy. Zaczynamy od brwi, pędzelek, szczoteczka do brwi i odrobinkę najciemniejszego cienia, który może być tak naprawdę dopasowany do wielu typów urody, bo w zależności od tego, czy nałożysz go więcej czy mniej, no to efekt będzie albo bardziej subtelny, albo mocniejszy. Ja po prostu tym cieniem pięknie sobie wypełniam brwi, używając do tego tego zgrabnego pędzelka. Potem jeszcze wrócimy do brwi i dodamy sobie troszkę układającego włosy tuszu, żeby te brwi były takie dopracowane. Następnie sięgam pędzelek do nakładania cieni. Jaśniutki, matowy cień, przepiękny kolor, taki ciasteczkowy. I robimy sobie go w wewnętrznym kąciku oka, jak również pod całym łukiem brwiowym. To pięknie otwiera oko. To jest tak zwany cień bazowy, który ładnie wygładza tym pędzelkiem. Bardzo łatwo się go nakłada. Następnie środkowy cień, taki glamour, cień taka pralinka, właśnie delikatnie połyskujący, ale też modelujący, taki cień, który robi wszystko i nadaje delikatnie blask i kolor, i podnosi oko, i powiększa. Nakładam sobie go na całą powiekę ruchomą, to jest taki mój jeden po prostu ulubiony cień. Następnie odrobinę bronzera na ten sam pędzelek i nakładamy go nad cieniem, czyli tutaj na kości, żeby jeszcze powiększyć i podnieść oko. Zobacz, jakie to jest proste i szybkie. Od razu poprawiają nam się kontury, od razu tuszujemy sobie pięknie opadające powieki. Następnie biorę pędzelek malutki, kulkowy i ten sam cień Glamour nakładam sobie wzdłuż całej dolnej linii rzęs w ten sposób. I można zostawić oko w takiej intensywności, ale jeśli chcesz ciemniej, tak jak z tej strony, to dobierz na pędzelek teraz jeszcze ten ciemny, czekoladowy cień, który był na brwiach i rozetrzyj go sobie przy samych rzęsach. To da efekt takiego pięknego rozdymienia i te cienie bardzo ładnie się nakładają. Wystarczy, zobacz, zrobić takie kółeczka tutaj w kąciku i on się idealnie wtopi w te wcześniej nałożone cienie i pięknie z nimi połączy, podnosząc i otwierając oko. Nie musisz się bawić w jakieś trudne, długie blendowanie, wystarczy po prostu odrobinkę rozetrzeć ten kolor. Możesz też wzmocnić dolną powiekę, dodając ten sam cień tutaj do połowy oka na dole, ale już mniejszym pędzelkiem, żeby zrobić to bardziej precyzyjnie. Na koniec polecam jeszcze raz rozetrzeć tylko granicę koloru większym pędzelkiem i pięknie wycieniowane oko tymi trzema kolorami jest gotowe. Bardzo eleganckie, idealne na co dzień i te cienie też są bardzo trwałe i nie osypują się w ciągu dnia. Oprawa oka, zadbamy o wytuszowanie brwi i rzęs. Do brwi mam specjalny tusz z malutką szczoteczką, wystarczy odrobina i po prostu delikatnie układam sobie jeszcze włoski i dzięki temu ten makijaż brwi staje się jeszcze bardziej taki staranny, włoski uniesione i wyrównane. Bardzo ważny jest też dobry makijaż rzęs. Zobacz, jaka jest różnica, kiedy mamy mocno, ładnie wytuszowane rzęsy, jak oko się otwiera i powiększa.
Tusz do rzęs z dużą, ale bardzo wygodną szczoteczką, która robi wszystko, czyli najpierw mamy sferę objętości, tym tuszem pięknie budujemy i zagęszczamy sobie rzęsy, dając taki efekt po prostu bardzo, bardzo grubych, gęstych, ale naturalnych rzęs, a następnie mamy sferę długości, czyli dłuższe włoski na szczoteczce z kolei maksymalnie wyciągają rzęsy i dają im po prostu takie 200% wydłużenia i możemy sobie ten efekt budować. Im więcej tuszu dokładamy, tym gęstsze, grubsze i dłuższe stają się nasze rzęsy, więc w końcu uzyskujemy taki efekt wręcz doklejonych kępek, czyli tak jakbyśmy miały rzęsy pięknie zagęszczone, pięknie doklejone, ale uzyskujemy ten efekt tuszem, więc naprawdę mamy tutaj produkt o fantastycznym działaniu i dodatkowym odżywieniu, dlatego że w tym tuszu jest zawarta odżywka do rzęs, jego regularne stosowanie poprawia ich kondycję, poprawia ich wzrost, także mnóstwo benefitów i korzyści w jednym produkcie. Myślę, że pięknie wytuszowane rzęsy to jest podstawa takiego codziennego, eleganckiego kobiecego makijażu. I ostatni element naszego kapsułowego makijażu, piękne usta bez igły, konturówka super trwała, wodoodporna i wypełniająca, nawilżająca pomadka. Wszystko w kolorach idealnie komponujących się z makijażu. Zaczynamy od wyrysowania konturu ust. Konturówka jest mięciutka, idealnie sunie po wargach. A dzięki swojej trwałości daje ten pełny, piękny efekt na cały dzień. I wypełniam sobie całość nawilżającą, naturalną pomadką. Której kolor idealnie dopełnia całości. I taka jest właśnie moja propozycja szybkiego, prostego, efektownego, kobiecego, eleganckiego makijażu na co dzień z wykorzystaniem kapsuły kosmetycznej, czyli zaledwie kilku kosmetyków, które dają maksymalny efekt przy minimum czasu i minimum ilości produktów. Myślę, że mając te kosmetyki zawsze będziesz czuła się piękna i pewna siebie i każdego dnia w kilka minut wykonasz swój idealny makijaż. Zapraszam Cię serdecznie do kontaktu, jeśli chcesz mieć te produkty w swojej kosmetyczce i dopasować je idealnie do swoich potrzeb. Odezwij się do mnie, skomentuj makijaż albo napisz wiadomość prywatną, a ja z przyjemnością Ci doradzę, podpowiem i będziesz mogła zakupić te kosmetyki u mnie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę Ci przepięknego dnia, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło, pa pa!